Proszę Państwa, witam wszystkich po dość długiej przerwie. Sam nie wierzę, że to robię, sam nie wierzę, że tu usiadłem i to nagrywam. O, abażura sprzedają. Ale mam repy, mam dużo repów, zaraz zobaczymy, ile mam repów. I ja to będę nagrywać teraz, bo nie mam co robić, nudzi mi się. Jest godzina... Mm, tam było napisane. siódma czterdzieści dziewięć czasu wieczornego. To wcześnie. O, chciałem to naprawić, ale się nie da. Dobra. Ale jest godzina siódma czterdzieści dziewięć czasu wieczornego. I mi się nudzi. Jestem wykąpany. Jestem po kolacji. I no nie mam co robić, więc, więc nagram, nagram. To, to wszystko, to wszystko. Jedna, druga, trzecia, piąta, szósta, siódma, czwarta, ósma, dziewiąta, dziewięć repów. Dziew... Czemu pokazuje, że jest siedemnaście files? Eee, nie, jest dziewięć. Jest dziewięć i tego się trzymajmy. Mm, może to jakieś inne gry z innego folderu liczę? Ale dobrze, ale to wszystko będziemy oglądać. Tylko nie teraz. Teraz weźmiemy, wybierzemy sobie jedną. Tylko nie wiem jaką. Terran Protoss osiem minut. Terran Terran osiem minut. Protoss Terran osiem minut. Terran Protoss dziesięć minut. Terran Terran sześć minut. Terran Protoss szesnaście minut. To brzmi interesująco i intrygująco. Dużo Protosów. Tylko dwóch Zergów. Ale zaczniemy sobie w takim razie od Kairos Junction L E dwanaście. Później nie wiem, pójdziemy w górę albo w dół. Eee, dobrze. Przydługi wstęp, ale zaczniemy. Będzie długi odcinek powrotny, żeby było dużo materiału do oglądania. Jest godzina siódma pięćdziesiąt jeden czasu wieczornego i gramy. Gracz P O W R Power będzie grał z Koją, Terran kontra Protoss, tylko że na odwrót, bo Protoss kontra Terran. Zobaczymy, czy ta moc tego gracza o niku Power wystarczy, żeby, żeby pokonać Koję. Tak. Have fun, have fun.
No dobrze. No dobrze. Mapa jest chyba znajoma. To jest ta mapa z reklamami. Nie. To jest inna mapa. Ale chyba znajoma. Nie. Na pewno brzydka. Prawy dolny narożnik. KoYa. Nic się nie zmieniło od czasu, kiedy byliśmy tu ostatnim razem. Dalej niebieski, dalej Terran. Chyba już kiedyś sprawdzałem, czy da się zmienić te kolory. Ale nie umiem zmieniać tych kolorów, bo to jest zbyt, zbyt trudne. No, tu jakieś rzeczy są. Nie wiem, nie umiem tego. O, ale są te inne observer interface i replay interface. Nie wiem, włączmy sobie to. To chyba zadziała, jak zrestartuję gra, czyli przez najbliższe dziesięć powtórek tego nie będzie. dziewięć. Łącznie z tą. Ale dobrze, tutaj Terran widzę, buduje baraki, rafineria, czyli to co zawsze. To co w tej chwili słyszycie, to umierający entuzjazm. Właśnie przypomniałem sobie, dlaczego też tego nie kastuję. No dobra. Gateway, pylon, asymilator. Tutaj się chyba całkowicie zasłonił z tej strony. Jakaś proba się bije. No ale tutaj S C V mają przewagę liczebną. Um, tak. Tak, dokładnie tak. Ten się zawiesił, wpatruje się w gaz. Wdycha te opary. Nie wiem, czy te opary są dobre do wdychania, ale to robi. Atakuje go. S C V odpowiada ogniem. No, takie przepychanie, przepychanki. Baza, druga baza. Y, pytajnik. Ktoś tu namalował pytajnik. KoYa zmienił spray? KoYa chyba zmienił spray. Dobra, ta proba, nie wiem, wygląda, jakby ją zabili. To jest Reaper. A był zwiad ze strony Koi? Sprawdźmy, czy był zwiad ze strony Koi. Chyba nie było. Albo wrócił już i tego nie zauważyłem. Jest też taka możliwość. Mamy bazę. O, mina. A coś tu wyjdzie? Wyszła. Wyszła adeptka. Zaraz pokażę temu Reaperowi, jak nie należy harasować.
No dopiero tego duszka teraz odpalił, to już raczej go nie dogoni. Szczególnie, że poszedł w inną stronę. No, tutaj się tak mijają się, troszkę się. Idzie w harasowanie. No dobra. Tutaj jakaś druga wyskakuje? No wyskakuje. Czyli baza jest bezpieczna. Uuu, ten bunkier to tu może mieć problemy z powstawaniem. No, dokładnie. Ten muł chyba też nie pożyje za długo. Ale mamy już trzech marinesów, którzy pokażą adeptce trochę ołowiu. I umarła. I umarła. Druga. Mały jogging, dba o formę. Nie, jednak nie dba, jednak będzie stała. No dobra, trudno. O! Tu coś lata. Dobra. Dobra, leci Oracle. Herbatka. Czołg, nie, czołg nie strzela do góry. Taki pojedynczy Marines to dużo nie zrobi. Bunkry się nie przesuwają. No ale nie, jednak postanawia wrócić, uciec. Mimo braku wystarczających sił, żeby się przeciwstawić tej latającej kulce. Mimo wszystko ucieka, ale dołącza do niego druga kulka. I dwie kulki razem lecą na południe. Do ciepłych krajów zawracają, lecą na wschód i wpadają prosto do bazy i zaczynają strzelać w reaktorek. Techlab, który odkrywał tarczę dla Marinesów. A nie zdołały go zniszczyć. Postanowiły wrócić na tą pozycję tutaj. A tymczasem tworzy się taki spory stack Marinesów, który wedle moich takich przypuszczeń będzie wykorzystany do atakowania Protossa. Już za niedługo. Protoss nie przejmuje się tym. Produkuje trzecią bazę. I coś. Tutaj sobie Feniksa zrobił. Tutaj więcej cosiów produkuje. Czy te cosie wygrają z tymi cosiami? Szczerze wątpię. Szczerze wątpię, ale timing, ten timer gry wskazuje, że to jednak trochę potrwa. Mamy tutaj S C V.
Czyżby jakiś taktyczny bunkier? O, wrzucają się do walki, wpadł w pułapkę, ale tylko on. Więc to nie jest śmiertelna śmierć dla Koi. Tutaj jakiś czołg postanowił polatać. Nie do końca. Wylądował z powrotem na czterech nóżkach. Właściwie to ile one tych? Dwa, dwie nóżki mają. Dwie nóżki mają. Dwie nóżki i cztery podstawki. Nie wiem. Ile nóżek mają czołgi? O, bunkry. Czyli po to był ten S C V. Nie wiem, czy mówiłem, że po to, że będzie ten bunkier powstawał, czy zapomniałem to powiedzieć, ale to wiedziałem, że nie było. To aha, shield battery. Tak, tak się to nazywa. No, tak, to pozwala udawać protosom, że mają trochę zdrowia. Tak naprawdę nie mają tego zdrowia. Mm, no, czołgi sobie strzelają. Jak to czołgi? Ta baza już, jak widać, jest powolutku niszczona. Już jej nie będzie. Dobrze, panie Protosie, czy pan Protos zamierza coś zrobić? Robi więcej Feniksów. Ale bunkru Feniksy chyba nie podniosą, co? Robi więcej tych stalkerów. Mamy jednego Immortala. No coś się dzieje, coś się dzieje. O. Tutaj jakieś gatewaye produkuje. E, piloci Feniksów dostali ataku epilepsji symultanicznie. Ale, ale już tylko jeden. Próbuję sobie sztucznie podwyższać A P M-y chyba. No tutaj te czołgi to... A nie, czołgi mają inny zasięg. Tylko jeszcze troszkę go przesuń. Przesuń go. Przesuń. Oj, KoYa to tutaj się w piknik bawi, zapomniał, a, że ma walczyć. No nie bunkier, missile turret. Dobra. O, coś leci, leci. Drop dwóch immortali. A Marinesi nie mogą go dogonić. Leci drop, w międzyczasie one sobie latają. Skan, żeby sprawdzić, czy nikt się nie rusza. Nikt się nie rusza, dalej się nikt nie rusza. A immortale lecą. Lecą, lecą. I się tutaj pojawiły.
Atakują je S C V. Bardzo brutalne. Tam jest baza atakowana, ale... No, po prostu go zjadły. A nie! On je tak wycofał tutaj. Taki harassing ostry. No ale harassing ostry, a ludzie wchodzący ci w butach do bazy, nie wycierający ich nawet o wycieraczkę, no. O, o, jakieś siloci. Jakaś troszkę większa armia się zebrała. Czy KoYa tutaj coś, jakąś armię zrobił? Nie szczególnie, no coś jest, coś jest. Jakaś ta obrona wygląda, jakby była. A tymczasem czerwony stracił bazę. Jest zakapowany. Nie ma... No trochę ma, ale już mało. No walczy, walczy, ale nie wiadomo o co. Nie wiadomo dlaczego, nie wiadomo, bez sensu wszystko. Tutaj te ziloty to chyba poumierały. Tak mi się coś wydaje, bo też mu populacja spadła. A wikingi już szukają tych dwóch immortali. I znalazły. Więc to mi wygląda na koniec harasu, albo i nie. Albo i nie, Warp Prism jest jednak szybszy. Ale tutaj jakiś maruderek siedzi. Nie. Dobra, tu już się jakiś staczek zebrał. Ale jego nie jest też na więcej jednostek. Ale KoYa siedzi. KoYa siedzi, KoYa pokazuje, że ma więcej jednostek niż on budynków. O, znowu pojedynek epicki. Immortali z S C V. Trochę ich postawił na dole. Wielka, wielka bitwa. Nie, nie pękł jeden Immortal, nie pękł drugi Immortal. Pojawili się natomiast Ziloci. Piękne mikro. O, wyczyścili tych S C V-ków. Wyczyścili ich. No pomóż tym Immortalom. Nie. Nie, ten Zilot na stratę. No jednak, jednak są, jednak są. Też wygrywają, dobijają resztę. Ale wikingi przeleciały. A i po Immortalach. Dobrze. Zostaje nam ostatni szturm na ostatnią bazę ostatniego Protosa. Taktyczny czołg. Przechwycony, zjedzony, zniszczony. No ale tutaj wymiana czołg za to latające, irytujące coś jest dobrą wymianą, bo on ich ma mniej. Tutaj High Templarzy. O, tu jest jeszcze więcej czołgów.
Coś tu zostało tych skałek? O, tyle co kot napłakał. I lecą wikingi, wikingi, czy wikingi? Oj, jakiś czołg strzela. Coś strzelił? Czołg, czołg jakiś, coś gdzieś? Uuu, kolejny zniszczony. Tutaj ich napalmem traktują. Nie wiem, czy czołgi mają jakieś ulepszenia na napalm, ale tak to wygląda. A tu powstaje jakaś kulka. Kulka. Leć, kulko, leć. Yy, coś zrobiła? Nie wiem, ale się kręci. Yy, no weź go zaatakuj. Nie, tylko niszczy to. Czy zdąży? Zdążył, zdążył zrobić drugą kulkę. No i już jej nie ma. Ten pilot jest samotny, szuka kolegów, a nie może ich nigdzie znaleźć. Już ich nie znajdzie. Oberwie tylko parę strzałów na twarz. Wiedź tymi czołgami to. Wiedź. Nie, nie, dalej piknik. O jejku, jejku. Wybrałem najdłuższą grę, ale, ale żałuję. No. Ten czerwony też nie wiadomo, po co tu siedzi, szczerze mówiąc. Jakby się jeszcze ewakuował. Jej, ale ciekawe. No, ten jeden Marines, ten jeden Marines zmieni wszystko. Czołga tu masz. On zmieni wszystko, on zobaczycie. To dzięki niemu wygramy, on będzie mieć co najmniej dziesięć killi. I ci też. Zobaczycie. Mhm. No, oni dalej strzelają. Tutaj jakiś gaz jest. Resztka. Mi się zebrały ostatnie przy wodopoju, przy korytku. U, gaz. No, możesz je teraz wykorzystać jako mięso armatnie. To nawet lepiej. Mm.
Wow. To jest chyba pierwsza gra, kiedy late game jest nudniejszy od early game'u. A early game nawet nie był ciekawy. Brawo. Weźcie się bijcie. Wow. O, o, o. One się tutaj wy... wyblinkowały. Czy KoYa coś z nimi zrobi? KoYa postanowił przejechać po jak największej ilości swoich marinesów. Świetny bolid. Wysłać kilka tych na zatracenie. Okej, udało im się jednego takiego zabić chyba. No nie, pajączki sobie będą chodzić. Świetny contain. Świetny. On jest tak skontainowany, że jeszcze nigdy tak nie był skontainowany. Tu nie ma wojska. O, medivaki. Tak, to jest to, co jest teraz potrzebne. O, o, czołgi zabił. KoYa dopiero piątą bazę stawia. Udało się. Udało się. Udało się. Dobra, to teraz tu. O, o, coś się dzieje, coś... O, Marinesi atakują Eko. Dobry wybór. Dobry wybór. Te proby są mu teraz niezbędne. Muły, tak, muły to wygrają. Mhm. Atak mułów na Cybercore to będzie to, co sprawi, że on się podda. Dokładnie. Trzeba było spuszczać je dużo wcześniej. Nieładnie, KoYa, nieładnie. No ale jak widać tutaj superior firepower po stronie osoby z siege tankami, jak zwykle. A my zakończymy ten jakże długi odcinek. Jeszcze sobie nawet wyjdę z replaya. Uff, nagrałem. O, dobra. Chwila trwogi, czy włączyłem nagrywanie. Ale włączyłem. Wszystko będzie dobrze. A odcinek wskakuje już za niedługo. A na razie was pożegnam. Dobranoc i w ogóle. I cześć.